Jedyne wspomagającymi jest system anti-turnover balance, wyrównywania pochyłości terenu za pomocą skrętu i sensorów.
Beet Europe to największa wystawa na świecie poświęcona produkcji buraka cukrowego. Już podczas rozpoczynającej imprezę defilady mogliśmy zobaczyć możliwości niektórych maszyn, na przykład pracy systemów poziomowania kombajnów przy kopaniu korzeni na stromych zboczach.
Na stronie podwozie zostaje wychylone i dzięki temu pojazd jest kierowany terenu. Aparat wyostrujący prowadzi się sam poprzez dotykanie podłoża.
Układy ułatwiające pracę na pochyłościach pokazały niemieckie firmy Ropa i Grimme.
Termostatyczność maszyny obsługa pojazdem znacznie mądrzejsza. Napęd pan slash 3000 mm steering angle plus minus 4 degree. Rear axle steering head with double 900/60 R32 steering angle plus minus 70 degree. Trójdzielny stół podpierający 30 cm sztangą podpierania.
Osobom niewtajemniczonym z produkcją buraka cukrowego doczyszczarko-ładowarka może przypominać robota rodem z filmu science fiction.
Ślimakowe wałki podpierające z dokręconymi palcami, wałki gwiazdowe ślimakowe podparcie z lewej stronie, hydraulicznie regulowane prozy, w środkowej części 6 zbliżonych do wałków, wałów 8 hydraulicznie regulowaną ramienia siewnika.
Wrażenia takie nadają tej maszynie liczne podzespoły z możliwością składania, rozkładania, podnoszenia, opuszczania i przestawiania. Cechy takie posiadają m.in.
Przeładunek ślimaków to 15 metrów, wychylność lutego ramienia 380 stopni, wysokość
kabina, stół podbierczy, a także ramię transportujące. Główną atrakcją Beet Europe były oczywiście pokazy zbioru korzeni buraka cukrowego. Firma Grimme zaprezentowała dwie maszyny w polu. Trzyosiowy kołowy model Rexor 630 ze zbiornikiem o ładowności 30 ton oraz dwuosiowy półgąsienicowy model Maxtron 620 ze zbiornikiem korzeni o ładowności 20 ton. Warto podkreślić, że Maxtron 620 był jedynym kombajnem na Beet Europe, który zamiast tradycyjnego dogławiacza wyposażony był w odliściacz. Swoją premierę polową podczas Beet Europe miał dwuosiowy kombajn Holmer Terra Dos T430. Był to jedyny kombajn na pokazach wyposażony w adapter dziewięciorzędowy. Korzenie zebrane przez trzyosiowy kombajn Holmer Terra Dos T440 gromadzone są w zbiorniku o pojemności 45 m3. Firma Holmer jest jedynym na rynku producentem kombajnów buraczanych, który montuje do swoich maszyn adapter z niezależną regulacją głębokości kopania dla każdego z rzędów.
Zaprezentowany podczas pokazów dwuosiowy kombajn Holmer Exxact LightTraxx to nic innego jak dobrze nam do niedawna znany holenderski kombajn Agrifac Quattro. Obie marki należą bowiem od zeszłego roku do francuskiej grupy Exel. Panther to dwuosiowy model marki Ropa ze zbiornikiem korzeni o ładowności 20 ton. Sześciokołowy Tiger 5 firmy Ropa miał w trakcie tegorocznego Beet Europe swoją światową premierę. To pierwsza maszyna na rynku, w której każda z trzech osi ma możliwość niezależnego wymuszonego przechyłu. System ten pozwala poziomować nadwozie kombajnu przy pracy na zboczach. Dumą tego bawarskiego producenta z Sittelsdorf jest system dogławiania Microtoper. W rozwiązaniu tym wysokość ścinanej główki jest automatycznie dostosowywana do wielkości korzenia. Oblepione podmokłą gliną korzenie to prawdziwy test dla gwiazd czyszczących. O kierunku obrotów ślimaka rozgarniającego korzenie decydują czujniki ultradźwiękowe.
Auf der Seite.
Eigentlich sind.
Ja. Machen wir ja jetzt auch. Wir haben das.
Wydajność do czyszczenia korzeni myszy Holmer Terra Felis 2 sięga 500 ton na godzinę. Zmodyfikowany w tym roku profil szufli ułatwia zgarnianie resztek korzeni. Już po raz drugi rodzynkiem wystawy Beet Europe była jedyna sprzęgana z ciągnikiem doczyszczarko-ładowarka Minimaus niemieckiej firmy Brettmeister. Do współpracy z tą maszyną posłużył 405-konny Claas Axion 950.